A kiedy mały byłem, brzdąc w sypialni nocnej miast spać śniąc, powieki otwierałem i wychodziły do mnie z ram niezrozumiałym tłumem plam obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy. Ogrody barw, doliny farb, gąszczami ugrów przez warstw garb, cynobrem przyprawiany. Nie docierała do mnie ta prawda, że być to miały kazimierskie panoramy. Obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy. Z błękitów pruskich zbrojny mąż i ultramarynowy wąż i rumak centkowany, tak różnofarbnej fauny gąszcz zaludniał tłumnie noc w noc wciąż obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy. I nie musiałem męczyć ucz, bo nie kusiło mnie nic prócz opiętej płótnem ramy, bo wszelkiej dobranocki czar zastępowały gęstwą farb obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy. I nie przemknęło mi przez myśl, że kunsztów, który tak uściślał barw bajeczne gamy, tak rzadkim ptakiem jest, że sam miał go nie będę, szczęściem mam. Obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy, obrazy mojej mamy.